Mam na imię Gavin. Dzisiaj jest sobota. Jesteśmy w polskiej szkole Altogether Tala. Przyszli dzisiaj trzy goście, żołnierze i pokazali nam różne sprzęty, jak były Wojna Światowa II i opowiedzieli nam historię.
No witam, my nazywamy się GRUPA REKONSTRUKCJI HISTORYCZNEJ Arnhem. No jesteśmy tutaj takim, można powiedzieć sobie, pasjonatami historii, prawda, szczególnie II wojny światowej. Nazwa Arnhem wywodzi się z tego, prawda, że no wiadomo, że pierwsza samodzielna brygada spadochronowa generała Sosabowskiego walczyła pod Arnhem i my zapoczątkowaliśmy to, prawda, od mundurów spadochroniarzy. Tutaj akurat dzisiaj nie mamy, bo rozmawiamy sobie o żołnierzach wyklętych. No ale ogólnie jeździmy, prawda, też z takimi naszymi pokazami, przede wszystkim po szkołach polonijnych, prawda, tu do, prawda, po Irlandii, że tak powiem, bo również zainteresowanie szkoły nie polonijne, tylko szkoły irlandzkie zgłaszają. Teraz niebawem będziemy prawdopodobnie jechali do jednej szkoły irlandzkiej. Również no, jeździmy z naszą grupą na takie już, można powiedzieć sobie, dosyć poważne przedsięwzięcia rekonstrukcyjne, na przykład w Polsce, prawda, co roku było w Jastrowiu koło Piły. W tym roku prawdopodobnie też możliwe, że będziemy mieli wyjazd do Polski na takie no, dużą rekonstrukcję, ale ogólnie skupiamy się na, prawda, takim środowisku polonijnym, żeby przedstawiać historię tutaj no, Polski, prawda, polskiego oręża podczas przede wszystkim II wojny światowej, ale czasami oczywiście wybiegamy poza te ramy czasowe, czy to przy okazji Święta Niepodległości, czy chociażby przy okazji Dnia Pamięci, Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy, o żołnierzach wyklętych.
Jak widać tutaj za mną, to dzieci bardzo lubią takie spotkania z nami, z naszą grupą rekonstrukcji historycznej, no bo mogą dotknąć i zobaczyć na żywo, jak żołnierz wyglądał, co nosił, jakie miał wyposażenie, a nie tylko z książek ilustracji oglądać. I tak jak widać, dzieci mogą sobie przymierzyć czapki, mogą zapytać o wszystko, więc te nasze spotkania cieszą się bardzo dużą popularnością i my się bardzo cieszymy, że możemy brać w nich udział i poprzez historię taką na żywo uczyć dzieci czegoś o naszym kraju i naszej historii.
Słyszałam od żołnierzy, że z tym się nalewa wody i że z tego się pije, że się tak otwiera i się pije i przynosi wszędzie.
To jest strzała, jak się strzela z pistoletu, no to może boleć i jak się strzela z czołg, no to trochę dostanie, ale nie ale będzie się nadal ruszał. I ona boli, jak się strzela w żołnierza No i prawie umiera. To jest saperka. Można gotować jajka i można kopać długo.
Karabin jest do strzelania. Nie jest łatwo, cały dzień trzeba tym biegać. Ale jak zacznie się wojna, to najpierw musi się chować, pokrywać się w liściach, a potem całą noc strzelać, aż skończy się walka.